Zadanie drugie. Dokończ zadanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Liczba jest równa. No i musimy taką liczbę przekształcić. Przekształcimy najpierw tylko i wyłącznie przekształcimy licznik. Włączymy tutaj potęgę z najniższym wykładnikiem. W nawiasie uzyskujemy zatem 1, dodać 5 i dodać 5 do potęgi drugiej. Całość dzielimy na 5 do potęgi 12. Teraz sprawdzimy sobie tutaj, czy oby dobrze włączyliśmy dobry czynnik przed nawias w liczniku. Wymnożymy sobie zawartość nawiasu przez 5 do potęgi 12. I mamy 5 do potęgi 12 razy 1, to jest 5 do potęgi 12. Następnie mamy tutaj plus 5 do potęgi 12 razy 5 i jeszcze plus 5 do potęgi 12 razy 5 do potęgi drugiej. 5 do potęgi 12 przepisujemy bez zmian. Natomiast zarówno w tym, jak i w tym miejscu mamy mnożenie potęg o tych samych podstawach. Jeżeli mamy mnożenie potęg o tych samych podstawach, to w rezultacie w podstawie uzyskujemy tę samą wartość, która była, natomiast wykładniki do siebie dodajemy. Jeżeli chodzi o tę liczbę, czyli o piątkę, to zwróć uwagę, że tutaj nie mamy żadnego wykładnika. Jeżeli nie mamy żadnego wykładnika, to znaczy, że domyślnym wykładnikiem jest jedynka. Czyli tutaj przy tej piątce domyślnie w wykładniku stoi liczba 1. No więc teraz do wyznaczenia wartości tego iloczynu będziemy wykorzystywać ten wzór. Zapiszmy zatem, że mamy 5 do potęgi 12 plus 1 dodać, no i teraz zajmiemy się tym iloczynem. Tutaj też w podstawie potęgi pozostaje ta sama liczba, natomiast wykładniki do siebie dodajemy. Przepisujemy dalej 5 do potęgi 12 i teraz zajmiemy się tą liczbą. Tutaj wykładniki do siebie dodamy, 12 plus 1 to jest 13, więc będziemy mieli 5 do potęgi 13. I teraz się zajmiemy tymi wykładnikami, 12 plus 2 to jest 14, więc mamy 5 do potęgi 14. Zobacz zatem, że po wymnożeniu zawartości tego nawiasu przez 5 do potęgi 12 uzyskaliśmy dokładnie to, co stoi tutaj w liczniku po lewej stronie tego równania. Czyli ten licznik jest dokładnie tym samym licznikiem, który stoi tutaj. Z racji tego, że w tym miejscu mamy iloczyn, to możemy tutaj dokonać takiego skrócenia. Na tym etapie nie mogliśmy takiego skrócenia dokonać ze względu na to, że tu mamy sumę. Natomiast z racji tego, że tu mamy iloczyn, to tak już skrócić mogliśmy. Uzyskujemy zatem w mianowniku 1, a w liczniku 1 plus 5 plus 5 do potęgi drugiej. Tutaj już ta kreska ułamkowa nam jest niepotrzebna, bo jeżeli cokolwiek dzielimy przez 1, to uzyskujemy cokolwiek. W związku z powyższym już dalej sam licznik będę zapisywała po znaku równości. 1 plus 5 to jest 6 plus i tutaj mamy 5 do potęgi drugiej, to jest 25. A 6 plus 25 jest równe liczbie 31, stąd prawidłową odpowiedzią w tym zadaniu jest odpowiedź B.